Witam Was serdecznie, moi drodzy. Słuchajcie, chciałem Wam pokazać, jak wygląda susza. Ostatnio widzieliście, kopała u mnie koparka. Zresztą jeszcze pan operator zostawił tą koparkę, bo będzie teraz potrzebna do zasypywania, ale chciałem Wam pokazać, jak u mnie wygląda susza. No, co prawda naszła woda, ale tu jest 2 metry głębokości. Zresztą zobaczcie sobie, jest sama glina, ale sucha ziemia jest na 20 cm. Dopiero jest, widzicie, tam warstwa jest taka wilgotniejszej ziemi, no i dopiero się zaczyna glina, nie? Jak u mnie, jak jest sucho. Tu sobie zobaczcie na tym przekroju, bo tu najlepiej widać to na takim przekroju, jaka jest susza. I tak się, kurde, wydaje, niby trochę było opadów zimą, trochę ten, ale wiecie co? W glebie, w ziemi jest sucho. No to Wam chciałem akurat pokazać, mówię, chociaż to nie jest akurat temat suszy, bo można by było polemizować, jedni twierdzą, że jest za mokro, drudzy, że jest za sucho. No ale słuchajcie, no co rejon w Polsce, to jest wiadomo inaczej, nie? Ja z prac, moi drodzy, no zabieram się za malowanie. Nie wiem, podoba mi się, słuchajcie, zobaczcie. Po prostu chciałem zabezpieczyć, żeby tu nie podeptać. Słuchajcie, no, po czasie zobaczcie, no ten bambus taki się robi nieciekawy, nie? Taki wyblaknięty, te kolory takie są ten. A jak go impregnatem koloryzującym przeciągnę, to ma zupełnie, słuchajcie, zobaczcie, inny kolorek. Taki żywszy, nie? Jest porównanie nawet z daleka, słuchajcie, nie? Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie będzie widać. W każdym razie, no jest. Jest. No i tak biorę się też zaraz sobie wezmę i pomaluję. Ja kupiłem też więcej tej farby, bo przecież każdą skrzynkę, którą przestawiałem, no to malowałem ją tak, żeby wiadomo, jak już przestawiałem ze starego miejsca na nowe, no to muszę zaimpregnować to drzewo, żeby tak samo było zaimpregnowane. I tak tym impregnatem, taki, słuchajcie, w zwykłym u nas sklepie metalowym kupiłem parę takich kolorów, kolor kasztan, niby to jest, nie? Na zewnątrz, do wnętrz, no zabezpiecza przed UV, zabezpiecza przed opadami, podkreśla swoje drewna, no. No i takie, kurde, właśnie.
No myślę, że będzie zupełnie inaczej, słuchajcie, wyglądało. Bo to już faktycznie takie, jak ja mówię, wyblakłe, takie wypiziałe, o. A tak to takiego żywszego koloru trochę nabierze, nie? No. I zakładałem, powiem Wam szczerze, w zeszłym roku to, bo myślałem, że jakąś osłonę tu przed wiatrami, tymi z zachodu mi to stworzy. Powiem Wam szczerze, że trochę tak, no nie powiem, że nie, troszkę daje, ale u mnie największy cuk to i tak jest tu z południowego zachodu i tutaj jest, kurde, właśnie z północnego wschodu. I przeważnie jak wieje, to wieje z tamtej strony, czy z tej strony i tak, kurczę, właśnie te palmy później tak od tego wiatru takie są, kurde, opiziałe. No ale co zrobić, no. Nic na to nie poradzę. Tu jedynie mnie zabezpieczają te wielkie drzewa. Tutaj też, no w sumie, jak poobcinałem te gałęzie, ale powiem Wam tak. Praktycznie na te gałęzie już były wszystkie suche, to jak tutaj, przy tym srebrnym świerku. Tylko same, słuchajcie, takie końcówki miały tylko zielone. A tak to były dosłownie suche. O, coś takiego jak widzicie tutaj jest. Tutaj to jeszcze jest, bo tutaj powiedzmy, że jest troszeczkę zieleniny, nie? Ale tak to była susza. No i poobcinałem. Troszeczkę też to zabezpieczało przed wiatrem, ale w sumie jak obciąłem, to też za dużej różnicy, kurde, teraz nie widzę. Powiem Wam szczerze. I tak to, tak przedstawia się susza. No i takie prace, widzicie, w wolnej chwili. Niedziela dzisiaj jest i w niedzielę się wziąłem za malowanie. No ale no coś trzeba robić, no słuchajcie. Ja nie umiem też tak siedzieć, nic nie robić. Akurat dzisiaj mam dzień wolny, no to mogę sobie coś porobić. A malowanie to nie jest taka jakaś ciężka praca, żeby wziąć tego nie zrobić, nie? No. No, basjoczek ładnie wygląda. Rośnie jak na drożdżach, widać normalnie to. Dobra, to wszystko tak szybciutko, króciutko na dzisiaj. A, jeszcze Wam coś powiem. Wszyscy tak zachwycali się moimi kordylinami, nie? No, że przepiękne są. No i się śmieję, że chyba przeuroczyli mi te kordyliny. Jedna mi, ta większa, ta jest ta mniejsza, nie? No mi padła. Normalnie w świecie sobie padła. Ratowałem ją na różne sposoby i nie uratowałem. No ale u mnie nie może być za dużo strat, więc mam nową. Z tym, że to nie jest Red Star.
Sprawdzałem, według rozpiski jest to Red Comet. Faktycznie, sprawdzałem też na necie, czy takie są. No i ona ma troszeczkę inaczej te paski. Chociaż powiem Wam szczerze, że za wiele się nie różni od Red Star, nie? No a te to już tam swoją drogą, to są, to już jest, już wygląd mają. No. I teraz na dworze to zobaczcie, już paseczki kolorowe, jak w szklarni to jeszcze takie, o widzicie, są, co wyszło w szklarni, to takie było w jednym kolorze, a teraz to już jak są na świeżym powietrzu, to dostaje swoje paseczki kolorowe, także że tak to przedstawia się. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Życzę miłego popołudnia czy wieczoru. Do zobaczyska, do następnego razu.